Dzisiaj kierowcy wyjeżdżający zarówno z Zawiercia w stronę Szczekocin oraz z Poręby do Siewierza o godzinie 16 musieli się zatrzymać. Mieszkańcy i władze miast wyszli dzisiaj na ulicę, blokując drogę krajową 78 na skrzyżowaniu ulic Paderewskiego i Okólnej w Zawierciu, a także w Porębie w dzielnicy Krzemięta.
Dzisiejsza demonstracja to jest akt desperacji mieszkańców Zawiercia, którzy na obwodnicę naszego miasta czekają ponad 30 lat. Determinacja sięgnęła zenitu i dlatego też sięgnęliśmy po ten ostateczny środek społecznej manifestacji naszego niezadowolenia z nierealizowania tych planów.
No uważam, że to jest bardzo dobra demonstracja. Naprawdę jest nam tu strasznie potrzebna obwodnica. Nie można przejść z jednej strony na drugą. Jak przychodzi weekend, jest okropnie. Kurzu, tuman, okien nie można otworzyć, spać nie można. Z dziećmi nie można w ogóle wyjść, także naprawdę jest coś okropnego.
Potrzebna jak powietrze do oddychania. Obwodnica miasta Zawiercie i Poręby.
No jeśli domagamy się i mówimy, że 23 tysiące na dobę przyjeżdża podczas weekendu samochodów, ciężarówek, to jest to bardzo, bardzo uciążliwe dla mieszkańców, dla wszystkich. No. A tu ludzie żyją, funkcjonują i dlatego domagamy się, aby ta obwodnica była. Wystosowaliśmy określone pisma do premiera, wręczył je poseł Klepacz z mównicy sejmowej, osobiście wręczył premierowi.
No słuszne, słuszne, tylko że szkoda, że w ten sposób, że nam przeszkadzają, a nie urzędowi miasta może bardziej, w ten sposób mi się wydaje. Gdzieś tam, albo do Warszawy może, gdzieś tam pod Sejm.
Obwodnica potrzebna, to jest, nie ulega wątpliwości.
Panią, stoimy, czas po prostu leci, a nic to nie da im po prostu, że chodzą na przejściu. Proszę panią, ja coś pani powiem, ja wiozę towar ludziom, którzy po prostu potrzebują, żeby po prostu żywność, czy środki piorące i ja nie wiem, wyobrażam sobie, żeby blokowali drogę, to tylko sami sobie robią na złość.
Obwodnica jest konieczna dla miasta ze względów bezpieczeństwa i rozładowania uciążliwego ruchu ulicznego. Katarzyna Całka, iTVregion.